Pan śpiewa ze mną. Pan śpiewa. Ja miała pewność, że to pan.
Tak.
No to proszę, śpiewa.
Wiem, tamten wieczór da lekarstwo, by nic nie czuć. Pójdę nocą obcym miastem, by zapomnieć cię na zawsze. Tak mija nam, mija nam czas. Spójrz na mnie ten ostatni raz. Nie stanie się nic. Jeszcze wierzę, że nadal cię mam obok siebie. Nie pytaj, czy dobrze mi i czy miewam sny.
No pięknie.
Bez ciebie, bez ciebie.
No się wzruszyłam.
Tak?
Tak.
Obczaję sobie.
Super.
Wzruszyłam.
<laughs> Bardzo mi miło.
To w ogóle, słuchajcie, bardzo fajna, spontaniczna akcja.
Dziękuję. <laughs> Może pani obejrzeć teledysk i dzisiaj już słuchać, bo dzisiaj dokładnie weszła ta piosenka.
Świetnie. Gratuluję.